pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. trzydzieści, długi pięć lewy zacisk. Do sześć lewy i sześć prawy ciąć. I długi sześć prawy zacisk do cztery. I długi pięć lewy zacisk. Do sześć prawy i pięć lewy wąsko. I sześć prawy, trzydzieści prostój. Długi sześć prawy zacisk do pięć przez szczyt. I lewy do cztery prawy wąsko. pięćdziesiąt prostój. Długi sześć lewy i ostrożnie trzy lewy otwarty. pięćdziesiąt prostój. Długi sześć lewy zacisk do cztery. I trzy prawy. I sześć lewy. siedemdziesiąt prostój. Ostrożnie trzy prawy, nie ciąć. I długi trzy prawy. I pięć lewy przez szczyt zacisk. pięćdziesiąt prostój. Skręt pięć prawy i sześć lewy. Do pięć lewy przez szczyt trzydzieści. sześć prawy i pięć lewy otwarty do długi sześć. Trzymaj lewej przez szczyt i cztery prawy otwarty do pięć. I ostrożnie sześć lewy zacisk przez szczyt do cztery. Wąsko i trzy prawy. I sześć lewy przez szczyt i skręt dwa prawy przez most. Do trzy lewy. trzydzieści. Długi sześć lewy przez szczyt trzydzieści. Długi pięć prawy. Do cztery prawy. Do pięć prawy przez szczyt. I sześć lewy trzydzieści i skręt dwa prawy za znakiem. I długi sześć lewy zacisk i trzy prawy przez szczyt, nie ciąć. trzydzieści, szczyt i trzy lewy. Do cztery lewy otwarty przez szczyt. Do długi sześć prawy zacisk do trzy. Do cztery lewy. Do ostrożnie pięć prawy przez szczyt, wąsko i dwa lewy. trzydzieści, trzy prawy przez szczyt i sześć lewy zacisk i skręt dwa lewy.
pięćdziesiąt, pięć prawy. sześć lewy, trzydzieści. sześć lewy przez szczyt, sto. Długi pięć prawy zacisk. sto prostój przez metę i stop. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. pięćdziesiąt, sześć prawy przez szczyt i sześć lewy. Szczyt prostój i długi cztery prawy. Do długi sześć lewy zacisk do pięć. Do długi pięć prawy zacisk do cztery przez szczyt. I sześć lewy i ostrożnie sześć prawy przez szczyt i trzy lewy. I sześć prawy przez szczyt i pięć prawy przez szczyt. I długi sześć prawy. Do lewy i skręt sześć prawy, asfalt sto. Długi sześć lewy i skręt sześć prawy przez niewidoczny szczyt na szuter. Do pięć lewy, trzydzieści. sześć prawy przez szczyt i pięć prawy przez szczyt. Do ostrożnie sześć lewy przez hopę. Trzymaj lewej i trzy prawy, trzydzieści. cztery prawy przez dziurę. Szczyt prostój, trzydzieści prostój. cztery lewy przez szczyt. I długi sześć prawy i sześć lewy przez szczyt, trzydzieści. sześć lewy i skręt cztery lewy. trzydzieści. sześć prawy przez szczyt i sześć lewy przez hopę. Trzymaj lewej. Do długi sześć prawy przez szczyt. trzydzieści. I długi sześć lewy przez szczyt. Do sześć prawy i szczyt i długi cztery lewy przez szczyt otwarty. Do pięć prawy przez szczyt. Do cztery lewy i prawy i skręt trzy lewy. Do lewy i długi pięć prawy. Do sześć lewy przez szczyt, pięćdziesiąt prostój. sześć lewy przez hopę. I ostrożnie szczyt i trzy lewy. I długi cztery prawy. trzydzieści. sześć prawy i sześć lewy przez szczyt. osiemdziesiąt.
sześć prawy przez szczyt i pięć lewy przez szczyt. pięćdziesiąt, sześć lewy przez hopę i długi cztery prawy. Do sześć prawy przez szczyt i siodło. I sześć lewy przez szczyt, trzydzieści. Długi pięć lewy zacisk do cztery. Do długi sześć prawy zacisk do trzy. I szczyt prostój, i szczyt. trzydzieści prostój, skręt cztery lewy. I sześć prawy przez szczyt. I sześć lewy przez szczyt i siodło. I długi cztery prawy zacisk. trzydzieści. Długi sześć prawy przez szczyt. sześć lewy przez metę. pięćdziesiąt. Do stopu. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sześć lewy i długi cztery prawy zacisk do trzy. Do cztery lewy, trzymaj lewej i szczyt i sześć prawy. I długi cztery lewy, pięćdziesiąt. Długi sześć prawy i długi sześć lewy. I ostrożnie, trzy lewy przez szczyt. trzydzieści prostój, długi sześć prawy zacisk do trzy. Skała po zewnętrznej. I sześć lewy przez szczyt, pięćdziesiąt. Długi pięć lewy i nawrót prawy otwarty. I ostrożnie, długi pięć lewy zacisk do trzy. I długi sześć prawy otwarty i zacisk. I długi sześć lewy przez szczyt zacisk. I długi pięć prawy przez hopę. I długi sześć prawy przez dziury i hopa i cztery lewy. pięćdziesiąt sześć lewy i sześć prawy przez szczyt. Trzymaj prawej. I sześć prawy przez szczyt. I sześć prawy przez siodło. Szczyt i siodło i trzy lewy.
I długi sześć prawy. I sześć lewy i trzy prawy przez szczyt, nie ciąć. I cztery lewy. I szczyt i długi pięć prawy. Do ostrożnie cztery prawy wąsko, trzydzieści prostój. Trzy prawy przez szczyt. I trzy lewy otwarty i zacisk i trzy lewy. Do sześć prawy i pięć lewy. Trzymaj lewej. I długi sześć prawy i nawrót prawy otwarty. Do cztery lewy i nawrót lewy otwarty. I pięć prawy i cztery lewy. Trzymaj lewej. I długi pięć prawy przez szczyt. Trzymaj prawej. I cztery lewy. trzydzieści prosty. I sześć lewy, nie ciąć. I długi trzy prawy. Do sześć lewy przez szczyt. I sześć prawy i trzy lewy. trzydzieści, trzy prawy, wąsko. trzydzieści, cztery prawy i długi trzy lewy. Do długi pięć prawy zacisk. pięć lewy trzydzieści, otwarty nawrót lewy. I długi sześć prawy przez metę. trzydzieści i stop. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sześć prawy i sześć prawy otwarty. Do sześć lewy i trzy prawy. Do sześć lewy przez szczyt. Do sześć prawy przez szczyt trzydzieści. Ostrożnie, długi trzy prawy przez wąski most. Do cztery lewy. sześć prawy trzydzieści. sześć lewy i sześć prawy przez szczyt. Do sześć prawy i pięć lewy. Do cztery lewy, wąsko przez szczyt. I sześć prawy, trzydzieści. Długi dwa lewy zacisk, nie ciąć. trzydzieści. Długi dwa prawy, nie ciąć. Długi szczyt i trzy prawy.
I sześć lewy. I długi sześć lewy zacisk do cztery. I sześć prawy. siedemdziesiąt prostój. Trzymaj lewej. I dwa prawy nie ciąć. I sześć lewy. trzydzieści prostój. sześć lewy i trzy prawy. Do sześć lewy zacisk do cztery. trzydzieści. Długi sześć prawy. trzydzieści prostój. trzy prawy. I długi sześć lewy. I sześć prawy. trzydzieści. sześć prawy i długi cztery lewy. trzydzieści. pięć lewy, trzymaj wewnętrznej, cztery prawy ciąć. sześć szczyt i ostrożnie, długi dwa lewy. I sześć prawy i dwa prawy, nie ciąć. trzydzieści prostój, pięć lewy przez szczyt. Uwaga, cztery lewy przez szczyt, wąsko. trzydzieści prostój, skręt dwa lewy, nie ciąć. trzydzieści prostój, trzy prawy zacisk, nie ciąć. I długi sześć lewy. To cztery prawy ciąć. I sześć lewy, pięćdziesiąt. Długi dwa lewy. I sześć prawy, trzydzieści. Długi trzy prawy zacisk, nie ciąć. I sześć lewy. I sześć prawy ciąć. I ostrożnie, trzy lewy, wąsko. I sześć prawy ciąć. I sześć lewy. I długi trzy lewy otwarty. Do sześć prawy i lewy, trzydzieści. Długi dwa prawy. I sześć prawy i pięć lewy, wąsko. Do sześć prawy, trzydzieści. sześć prawy i pięć lewy. Trzymaj lewej, trzy prawy. trzydzieści, sześć lewy przez metę, trzydzieści, długi sześć prawy i stop.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Szczyt i sześć prawy i trzy lewy ciąć. Do sześć prawy przez szczyt. Do ostrożnie. pięć prawy przez szczyt i trzy lewy. I sześć prawy i długi sześć lewy zacisk do trzy przez szczyt. I sześć prawy i długi trzy prawy zacisk do dwa. I sześć lewy i sześć lewy przez szczyt. I długi sześć prawy zacisk do pięć. I sześć lewy i hopa i sześć prawy przez hopę. I sześć prawy przez dziury trzydzieści. Hopa i hopa i cztery lewy trzydzieści i długi pięć lewy. I sześć prawy przez szczyt i siodło trzydzieści. Długi sześć lewy i ostrożnie sześć lewy przez hopę. Trzymaj lewej trzydzieści, hopa trzydzieści, długi cztery prawy. Do sześć lewy i prawy i długi trzy lewy. Do długi cztery prawy. Do pięć lewy i sześć prawy. Do szczyt i sześć lewy. pięć prawy przez szczyt. I lewy i długi cztery prawy. sześć lewy. Do skręt sześć lewy przez hopę i sześć prawy. sześć lewy przez szczyt i pięć lewy przez szczyt i pięć prawy. Wąsko. I dwa lewy. Do sześć lewy i sześć prawy. Do sześć prawy. Trzymaj prawej. cztery lewy przez szczyt. I sześć prawy. trzydzieści. Lewy i trzy prawy zacisk. Do dwa prawy. I długi sześć lewy zacisk. trzydzieści. Lewy zacisk do dwa. To nawrót prawy otwarty. I sześć lewy. trzydzieści. sześć prawy. Trzymaj prawej. trzydzieści. sześć lewy przez szczyt. trzydzieści prostój. Długi sześć lewy przez szczyt. I szczyt i trzy lewy. trzydzieści. Długi sześć prawy. trzydzieści. trzy lewy. trzydzieści. Długi sześć prawy przez szczyt zacisk do cztery. Do cztery prawy. trzydzieści. Długi sześć prawy zacisk przez szczyt. trzydzieści. cztery prawy i trzy lewy. I sześć lewy. I sześć prawy. pięćdziesiąt. Przez metę pięć prawy i stop.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. trzydzieści sześć lewy, cztery prawy zacisk. I trzy lewy. I długi sześć lewy zacisk do trzy. I sześć prawy zacisk do trzy. Ostrożnie, wąsko. I lewy, i długi pięć prawy zacisk przez szczyt. Do sześć prawy i lewy. pięćdziesiąt. trzy prawy. I długi sześć lewy zacisk do pięć. I długi sześć prawy zacisk do cztery, drzewo po zewnętrznej. trzydzieści prostój. Długi sześć lewy otwarty przez szczyt. I trzy prawy otwarty. Do długi dwa lewy. Do szczyt i cztery lewy i trzy prawy przez dziurę. trzydzieści. Długi sześć prawy zacisk do dwa. trzydzieści sześć lewy i szczyt. I sześć prawy. I uwaga, długi dwa lewy zacisk przez wąski most. I pięć lewy przez szczyt. I sześć prawy. I skręt pięć lewy przez szczyt. trzydzieści. pięć lewy. sześć prawy przez szczyt. trzydzieści. Bardzo długi sześć prawy zacisk do pięć i trzy lewy zacisk. I trzy prawy. I trzy lewy. I długi sześć prawy zacisk trzydzieści. cztery prawy i długi sześć lewy. Do długi sześć prawy wąsko pięćdziesiąt. pięć prawy przez szczyt. Do sześć lewy i sześć prawy trzydzieści. Szczyt i długi cztery prawy otwarty przez szczyt. I długi sześć lewy trzydzieści. sześć lewy trzydzieści i cztery lewy. trzydzieści. sześć prawy zacisk. Do długi sześć lewy zacisk do pięć trzydzieści. cztery prawy ciąć. Do długi pięć lewy otwarty. I sześć szczyt pięćdziesiąt. Ostrożnie sześć prawy i dwa lewy.
I sześć prawy i pięć lewy. Do pięć prawy, ciąć, trzydzieści, ostrożnie, sześć lewy przez szczyt i cztery prawy. trzydzieści, przez metę sześć prawy, trzydzieści do stopu.
Down. Da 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 da. Da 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 da.